No to se maźnę, tam se maźnę. Nasze karty z afirmacja.
Szczęście jest moim wyborem.
Dzień dobry vlog. Jezu, muszę się ustanowić. Co teraz powiedzieć? <laughs> Oglądałam różne influencerki i one mówią o scenariuszach, jakie piszą. Ja generalnie wiem, co chcę nagrać, bo chcę Wam pokazać, jak wygląda dzień z życia marki Elever. Wiecie, że normalnie nasza siedziba mieści się w Radomiu, ale my dzisiaj, ja jestem w Poznaniu, bo będziemy uczestniczyć w super mega evencie w Galerii Poznania, bo jest to event przed otwarciem Victoria's Secret. I jest to brunch dla influencerek, w którym jesteśmy partnerem. Podkład. Super ważne, słuchajcie, mega ważne, nie super ważne, mega ekstremalnie ważne, żeby dobrze wymieszać podkład przed użyciem, ze względu na to, że w środku jest przecież filtr mineralny, a olej z wodą się nie łączy, a podkład jest na bazie wody, więc automatycznie musicie wymieszać podkład, żeby on Wam się nie rozdzielał, bo to jest naturalne, że on się rozdziela. Ciemny kolor, widzicie, honey, bardzo ciemny, ale ja jestem teraz trochę bardziej opalona. Nie przez słońce, aha. I ja sobie mieszam te dwa kolory, honey, i mieszam sobie beż. I uważam, że to jest świetne rozwiązanie. Nakładam sobie beż. Tak wygląda moje mieszanie na twarzy. No co, no ja nie jestem profesjonalistką, więc robię jak potrafię. Gąbeczka. Czy jest lepsza gąbka na rynku? Dajcie mi przykład, bo ja uważam, że nie ma, ale okej. Ale oczywiście, jeżeli macie inne polecenia, to z chęcią posłucham, bo uważam, że Elever nie ma zastępstwa. Tak samo podkłady. No jak wiecie, podkłady są na bazie wody. W ogóle, zaraz, dobra, od początku. Co powinno być w takim vlogu? Nie, no to jak buzia się <laughs> zmienia po nałożeniu podkładu od Elever, to jest po prostu nieprawdopodobne. Pamiętamy zawsze, żeby na uszy delikatnie dodawać podkład. Lecimy dalej. Słuchajcie, do brwi, żel do brwi, ale ja używałam w kolorze blond i to jest dosyć zabawne, bo jak widzicie, mam ciemne brwi, ale ja nie lubię, żeby one były takie drastyczne i tu, gdzie mam braki, to sobie po prostu delikatnie, tak naturalnie wolę wypełnić. Więc po prostu używam sobie tego jaśniejszego koloru. Wiem, że na przykład Kamila, nasza dyrektor kreatywna, Kamciulko, pozdrawiam Cię serdecznie.
Używa ciemnego i wiele osób lubi ciemny. Ja z kolei lubię bardzo jasny. Jeżeli chodzi o event w Poznaniu, fajnie, bo to jest event tak naprawdę przed otwarciem Victoria's Secret. Będą tam influencerki, które współpracują z nami. Mamy wiele influencerek, które współpracują z nami, są z Poznania, więc zobaczycie je z pewnością na vlogu. Na policzki, by the way, nakładam sobie pomadkę Matte Lips Duo Rose i tutaj też to jest zabawne, zobaczcie, jak w ogóle zliftingowała mi ta pomadka buzię, prawda? To ewidentnie ta strona jest podniesiona. Tu bez, a tu z. No ładnie to wygląda. Więc zobaczycie dzisiaj na vlogu fajne dziewczyny, może bo zadaję im jakieś pytania na temat na przykład ulubionych produktów lub jakieś inne. Na początku jest pogadanka. Fajnie, bo jest fajny gość specjalny, Martyna Kondratowicz. Ja w ogóle słucham jej podcastów, więc cieszę się. Myślę, że ona jest mentalem zbliżona do tego, co my reprezentujemy, jeżeli chodzi o wartości z Elever. Więc fajnie by było, gdyby nam się udało nawiązać po prostu współpracę. Ale to się okaże na evencie, może, może. Słuchajcie, teraz kredka do ust z kompletu z Matte Lips Duo Rose i nakładam ją na oko. Ja pewnie już to pokazywałam, bo Kamila mnie nauczyła tego triku. Tu sobie nakładam i ta konturówka Rose idealnie pasuje do mojego koloru oczu. Mam takie oczy zielono-niebieskie, chyba bardziej zielone. O, tu mi Kamila kazała tak wyciągać. No całkiem nieźle to wyszło. Okej. Fajnie, fajnie. Kurde, tak to jest, jak człowiek za dużo poprawia. Nie, no dobra, jest okej. Tak wygląda oko z. Ja lubię ten trik, bo ja generalnie nie muszę już więcej nic dokładać. W momencie, kiedy sobie nałożę tylko tą kreskę. O. I wyciągamy znowu. O, tu szybko poszło. Oczywiście kredką nude też możecie to zrobić. Ja po prostu kocham kolor rose. Ja w ogóle ekstremalnie szybko się maluję, więc nie zdziwcie się. Okej, mam róż. Nałożę sobie teraz, o Jezu, teraz puder, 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 dobra. Puder, o Jezu, puder Elever. Znowu, teraz byliśmy na nagrywkach w TVN-ie. Dziewczyny poprawiały się przed nagraniami. Jezu, jak on pięknie wygląda w świetle reflektorów. No przepięknie. Była też ostatnio na evencie PG Clouds. Dziewczyny, pozdrawiam, jeżeli oglądacie. <laughs> Była pani, która jest aktorką w teatrze.
Spójrzcie. Jest aktorką w teatrze i mówiła, że ona nakłada ten puder, bo doskonale wygląda w tym świetle scenicznym. No jeżeli tak mówi aktorka, a to jest naprawdę aktorka z wieloletnim doświadczeniem, grała w różnych serialach, ale przede wszystkim gra na scenie w teatrze. No to myślę, że taka recenzja, zresztą na YouTubie możecie znaleźć jej recenzję, jest chyba w shortsach na naszym kanale, to myślę, że no jest to godne polecenia. Dobra, co odnośnie eventu? Muszę pojechać tam wcześniej, bo mam gift bagi dla dziewczyn. To są takie super rzeczy. O, tu mam rozświetlacz, tylko on jest moim lusterkiem. Tu pokażę. Everyday Shine. Oczywiście jest to mój rozświetlacz. I z nim dziewczyny, no trzeba delikatnie, spójrzcie. Bo tutaj się robi tafle. Tu się robi tafla, naprawdę. No, więc rozłożę spokojnie gift bagi. Pogadam z dziewczynami, zanim się wszystko rozpocznie. Będzie fajna pogadanka. Myślę, że w ogóle to jest super spotkanie przed Dniem Kobiet, żeby spędzić sobie tak czas. I fajnie, że w ogóle Elever bierze udział w takich inicjatywach. Lecimy dalej z bronzerem. Bronzer. Też troszeczkę życiem zniszczony, no ale najlepsze jest to, że jak nagrywałam live'a z Karlą Zakrzewską, to i Kamila w sumie też tak mówi, żeby mieć wolną rękę do bronzera. Cokolwiek to <laughs> oznacza. Jezus Maria, to nie wiem, no to nie jest łatwe. Teraz ja muszę tak naprawdę przykryć tak tą taflę od rozświetlacza i delikatnie to robić. Nie wiem, czy ten pędzel jest w ogóle dobry, czy co. Matko, no nie być makijażystką to nie jest łatwe. Ale ja uważam, że mój makijaż i tak zawsze wygląda naprawdę całkiem dobrze, więc może nie popełniam tylu błędów. Tak się zastanawiałam, czy w zasadzie pracując dla Elever i nagrywając dla nich filmy, powinnam może pójść na jakiś kurs makijażu, no ale po co? No chyba najfajniej jest czerpać wiedzę z tego, co podpowiadają specjaliści, których mam pod ręką, czyli Kamila właśnie, czy makijażystki, z którymi współpracujemy. No tak mi się wydaje, że to jest najrozsądniejsze rozwiązanie. O! Nie wiem, czy to dobrze widać w aparacie, bo ja tu w lusterku kiepsko widzę. Ja bym w ogóle chciała spróbować sobie zrobić piegi. Słuchajcie, żelem do brwi, tylko nie wiem, czy ja mogę zrobić tym dla blondynek. Chociaż w zasadzie on jest jasny, ale zadzwonię do Kamili. Ciekawe w ogóle, czy odbierze. <laughs> I zapytam się jej, czy mogę to zrobić, jak już nałożyłam puder, bo jak mi się coś wydarzy, no to...
Pani, odbieraj, bo nagrywam. Nie wiem, jak to się robi. Może tak? Nie, nie wiem. Albo tak sobie podotykam delikatnie. Kamcia! Kamcia, mówię ci, to jest komunikat dla ciebie. Jeżeli spartolę to, a nie mam czasu poprawiać tego makijażu, to jest na ciebie. Pójdę jako reprezentacja Elever na event, na którym jesteśmy partnerem, jak po prostu jakiś Czesiek. Także no. Nie, no to chyba tak powinno wyglądać ogólnie, mi się wydaje. I teraz pewnie trzeba to przypudrować. Widziałam, że dziewczyny gąbką tak to ciap, ciap, ciap. O. W sumie mogłam też do Agi zadzwonić. Aga też jest makijażystką i też pracuje u nas. Pewnie by odebrała. Zresztą ona taki hak nawet pokazywała z tym piegami. Ja nie wiem, to dobrze wygląda? Jezus ma. Dobra, zostawiamy. Okej, maskara oczywiście Elever. I nakładamy sobie. Zobaczymy, jak wygląda jedno oko przed. Powiem Wam jedną bardzo ważną rzecz, bo pewnie widzicie już, jak maluję swoje rzęsy, że coś się z nimi zadziało. I teraz słuchajcie. Ja używam odżywki Elever Lash. No po tym to, no rzęsy są spektakularne, ale no bez kitu, za przeproszeniem, one są długie jak nie wiem co. I ja sobie stwierdziłam, że pójdę na laminację rzęs. Jedno oko. Że pójdę sobie na laminację rzęs, prawda? Używając odżywki. I się okazało, że używając odżywki nie można robić laminacji, bo te środki wchodzą między sobą w jakąś reakcję. No i mogą się dziać różne rzeczy i mi się zdaje, że te rzęsy po prostu teraz wyginają się troszeczkę w różną stronę, bo oczywiście jak zrobiłam tą laminację, było pięknie, ale po czasie to no, zadziało się coś dziwnego i rzeczywiście ja to potwierdziłam ze specjalistką i nie powinno się robić tego równocześnie, więc no gratulacje, Kasiu, miałaś piękne rzęsy, a teraz masz problem. No widzicie, no przecież z bliska te rzęsy wyglądają, jakby były potargane. No ale okej, no jakoś tam sobie z tym radzimy. Najważniejsze, że są długie dzięki Elever Lash. Fajnie, oczy mamy zrobione. No powiem Wam, że teraz mi się z tymi piegami podoba. Nieźle, pierwszy raz to zrobiłam. I teraz co? Malujemy usta.
Kolorem rose. Jak to teraz jak byliśmy w TVN-ie, Kamila tłumaczyła właśnie, jak konturówką możecie sobie wyrównać asymetrię. I uważam, że to jest prawda. Jezu, ja naprawdę ten makijaż szybko robię. No to se maźnę, tam se maźnę, tak uważam, że będzie okej i okej. Kurde, chociaż ostatnio dodam sobie nude na środku, też to dobrze wyglądało. W każdym razie to jest koniec makijażu, jak Wam się podoba. Zapraszam do dalszej relacji. Co nastąpi? Idę odebrać paczkę z produktami z recepcji. Wsiadam do samochodu, jadę do Poznania i rozpakowuję nasze produkty. No i później jest brunch, później jest przejście do Victoria's Secret. Będziemy mogły sobie wyszyć na szlafroczkach inicjały. Uważam, że mega cute pomysł. No i będę Wam wszystko pokazywała po drodze, więc do zobaczonka. No, słuchajcie, przyjechałam już na miejsce. Tak wygląda strefa eventu. Pięknie jest. No i tutaj oczywiście partner, nasze torby. Dziewczyny dostaną upominki piękne. No, super to wygląda. No.
No tak, no.
No tak. A mi każda dziewczyna dostanie inną, więc wyrzucam. Tworzyła je nasza dyrektor kreatywna, Kamila. Jedno hasło mogę Wam przeczytać. Bądź otwarta na nowe możliwości. Piękne. Piękne, poczekajcie. Czy ja wrzuciłam? Wszystko pięknie wygląda. Jak widzicie, czekamy tylko na naszych gości.
Do tego, żebyście podzieliły się tym, czym dla Was jest kobiecość. W ogóle, czy można ją zdefiniować w jakiś sposób? Jak uważacie? Gdzie mamy drugi mikrofon? Wspierać się, mieć przy sobie mądre kobiety. O tym odkrywaniu kobiecości na nowo, bo czy jesteś, kiedy jesteś...
Jestem kobietą, więc to oczywiste, że moje szczęście jest moim wyborem.